Trener Kamil Stanisławski jest z nami po niestety, ale nieudanej inauguracji rundy wiosennej. Na początek tradycyjnie poprosiłbym trenera o podsumowanie tego meczu. Meczu, który kończy się dla nas stratą punktów.
Jeżeli odbierzemy ten mecz tylko przez pryzmat wyniku albo aż przez pryzmat wyniku, no to niestety niepowodzenie. Ale no na pewno sami widzieliście i każdy, kto oglądał ten mecz, że nie można być na chłopaków absolutnie e, złym albo niezadowolonym z tego, jaki pokazali charakter na boisku i to, jak reagowali mimo wszystko, mimo niepowodzeń e, i tak dalej. E, no nie, nie chcę być jakiś taki, nie chcę nazywać tych rzeczy tak jak, tak jak się nazywa, że przeciwnik miał w drugiej połowie dwa strzały, dwa, dwa wpadły do bramki i tak dalej, i tak dalej. Ale liczy się zdecydowanie dla mnie nastawienie po prostu chłopaków na to, jak, jak reagowali i jak, jak prowadzili grę w tym meczu. To, że akurat wynik jest nie po naszej myśli, to jest tylko wypadkowa jakaś i, i zupełnie się tym nie przejmujemy, na pewno. Właśnie, właśnie taki komunikat też od, ode mnie dostali, głowa do góry i w poniedziałek na trening i trzeba być jeszcze lepszą wersją siebie.
Trener mówi o tych pozytywach, do nich jeszcze wrócę przy ostatnim pytaniu, ale muszę wrzucić kamyczek do ogródka, jeżeli chodzi o finalizację. Po poprzedniej rundzie w dłuższej rozmowie mówiliśmy o tym, że trzeba nad tym pracować i dzisiaj wydaje mi się, że niestety, ale znowu zabrakło tej kropki na D, bo piłki dostarczane w pole karne były, sytuacje kreowane były, ale tych strzałów brakowało, a zwłaszcza celnych lub takich, które naprawdę musiałyby zmusić bramkarza gości do wysiłku.
Oczywiście, mogę powiedzieć tylko tyle, że no, pracujemy nad tym, to, to jest sprawa oczywista, a żeby to było takie łatwe, że jak sobie parę treningów zrobimy i, i będzie to super szło na treningach, to na pewno się odblokuje i, ta, i te sytuacje będą co rusz to wpadać, tak? Więc yy, mamy tego świadomość, jasne, że tak. Pozostaje nam po prostu być jeszcze lepszy na następnym treningu i na następnym meczach, tak? I, i tyle.
No i ostatnie pytanie, mówiłem o pozytywach, to chyba właśnie jest to zaangażowanie, bo i zmiennicy, i członkowie pierwszej tej wyjściowej jedenastki raz, że bardzo dobrze zareagowali na tę utratę pierwszej bramki, tam no, nie było oczywiście gola wyrównującego, ale było pokazanie, że chcą, że walczą, że idą do przodu i też wielokrotnie byliśmy świadkami takich sytuacji, jak na przykład powroty Janka Kosmalskiego w osiemdziesiątej piątej minucie przez całe boisko, żeby odzyskać piłkę.
Dodam tylko tyle, że jako trener można być dumnym stojąc obok e, tak grającej drużyny i każdego zmiennika, każdego chłopaka, który wchodzi na ten zielony plac.